Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Ostatni dzień miesiąca. Kończymy listopad. Ja trochę zwolniłem, żeby wam nagrać podsumowanie miesiąca, bo dzisiaj jest sobota, miał być odpoczynek, no ale psychiczny jak to jest i biega. Tak więc przebiliśmy razem ze mną, bo mogliście, mogę powiedzieć, że razem ze mną, jeżeli wykonujecie treningi, około ponad trzysta sześćdziesiąt kilometrów będzie dzisiaj w miesiącu. To jest super wynikiem. Jestem zadowolony z tego, bo wróciłem po przerwie. Tak więc pamiętajcie, porównuje, nie porównujemy się, bierzemy przykład, a najważniejsze to mieć obrany cel i go realizować. Zdrowe nawyki to podstawa. Tak więc dobrego wieczorku Wam życzę. Dzisiaj konkretne łącznie będzie ponad chyba trzysta sześćdziesiąt kilometrów. Będzie widoczne tutaj, później na filmiku. Spalone kalorie. Tyle, chociaż wiadomo, kalorie są kaloriami. No i ilość przepracowanego czasu będzie widoczna tutaj. Moi drodzy, jest około siedemnastej godziny czterdzieści minut treningu ponad i mijam normalnie tylko jednego biegacza. Sobota, wiadomo jak to jest. Kiedyś też taki byłem, że przejdźcie się wokoło albo nie, blisko galerii, co się dzieje. Po prostu szkoda na to czasu, takie jest moje zdanie. I najważniejsze, można tyle czasu stracić w korkach, przy kasach, robiąc zakupy, a dzisiaj jeszcze chyba Black Friday. No ale te Black Fridaye u nas to są po prostu porażka, bo temat na inną, że tak powiem, dyskusję, bo u nas Black Friday to jest podwyższenie ceny i przekreślenie jej, gdzie cena wraca do tej podstawowej. Więc to jest temat na inną dyskusję, no ale bardzo dużo ludzi się na to nabiera. Szkoda. Najważniejszą walutą dzisiaj jest czas i dbanie o własne zdrowie, bo jak sami nie zadbamy, nikt o nas nie, nie, nie zadba przede wszystkim, a najważniejsze to mieć wpływ, żebyśmy robili rzeczy, na które mamy wpływ. Ja mogę, może się wydawać, że tutaj się jąkam, tutaj różne rzeczy, niepoprawna polszczyzna, ale to wszystko jest bez scenariusza. Wyciągam telefon, gadam i po prostu wrzucam to. Troszkę tam jakaś obróbka, Ale to wszystko idzie na żywo, bez żadnego scenariusza, tak więc przepraszam, jeżeli urażam innych i tam się jakieś niedociągnięcia polonistyczne, wiadomo, nie popełnia błędów ten, kto nic nie robi. Takie moje zdanie i będę się tego trzymał. Teraz zwolniłem, bo żeby dzisiaj było sobie na spokojnie, bo jutro zaczynamy nowy miesiąc i będzie long, a dzisiaj jest taki pogadankowe podsumowanie miesiąca, tak więc jeszcze Andrzejki, wszystkim Andrzejom wszystkiego dobrego, trzymajcie się, róbcie kilometry razem ze mną. Jeszcze mam w głowie taki jeden pomysł, no ale to nie wiem, nie będę mówił na razie publicznie, bo zazwyczaj jak się mówi publicznie, to trzeba go zrealizować, ale będzie powtórzenie, już kiedyś powtarza, robiłem taki, taki challenge, ale to może w niedługim czasie się podzielę, ale najlepiej by było, jakbyście razem ze mną go wykonywali. Jeżeli będzie kilka osób chętnych, łączymy się, ja włączam live'a, wy razem ze mną, no i robimy jakieś ćwiczenia czy coś w tym stylu. Ale to jest temat do przeanalizowania, przemyślenia. Jak wiadomo, trzeba na to mieć czas, a dzisiaj czas to jest najlepsza waluta, naj, że tak powiem, najbardziej niedoceniania, bo zamiast, teraz ja zamiast siedzieć przed telewizorem, oglądać, scrollować coś tam, to sobie wolę wyjść, pogadać, zrobić podsumowanie, a najważniejsze, o, noga, nogi się robią, forma się robi, no i później będziemy odpalać wrotki na zawodach, zobaczymy, co to będzie. Tak więc trzymajcie się. Yy, dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Dobrego wieczoru, popołudnia. Już teraz w sumie jest godzina siedemnasta, ale jest jak wieczór. Jak skończę trening, pewnie będzie koło siedemnastej, jak to wrzucę. Tak więc trzymajcie się i róbcie swoje, do celu dążcie. Co jest najważniejsze. Pozdro, sześćset.